W tym odcinku zajmiemy się sprzętem wyprodukowanym przez nieco mniej znaną firmę. Mniej znaną to trochę mało powiedziane, bo w zasadzie nie udało mi się znaleźć wiele informacji o niej. Wiem tylko, że firma nazywa się lub nazywała się ION Systems. Była to firma brytyjska i miała ona siedzibę w Walii, w mieście Newtown, nie mylić z amerykańskim Newtown w stanie Connecticut. Oprócz tego dowiedziałem się, że ION Systems współpracowała z firmą Nytech, również walijską, której dyrektorem był niejaki Richard Hay, zmarły niestety w roku 2012 projektant i inżynier sprzętu audio. Richard był także założycielem firmy ION Systems, która to wyprodukowała wzmacniacze i to właśnie on był projektantem i twórcą naszego wzmacniacza, czyli jest to wzmacniacz ION Obelisk 100. Kiedy firma ION Systems przestała istnieć, wiele wskazuje na to, że było to pod koniec lat 90., Richard Hay przeniósł się do węgierskiej firmy Heed, która otrzymała od niego prawo do nazywania swoich wzmacniaczy Obelisk. Węgierska firma Heed istnieje do dziś i nadal tam można kupić nie tylko wzmacniacze nazwane Obelisk. Nie wiem jednak, czy mają one wiele wspólnego z naszym obeliskiem z firmy ION Systems. I to w zasadzie tyle informacji na temat firmy, która wyprodukowała nasz wzmacniacz. Chciałem Wam jeszcze pokazać broszurę, jaką znalazłem. Jest to broszura sprzętu firmy właśnie ION Systems. Widzimy, że ION tutaj jest jakby częścią słowa amplification. No i widać tutaj parę modeli wzmacniaczy. Nie wszystkie się nazywają Obelisk, niektóre się nazywają Nexus, co ciekawe. Również mamy dodatkowe zasilacze i można zauważyć, że taka koncepcja i nawet wygląd tych wzmacniaczy trochę przypomina Cyrusa, który też miał takie epizody z dodatkowymi zasilaczami. No i tutaj nawet widać jakieś specyfikacje wzmacniaczy Obeliska, Obelisk 1, 2, 3 i Obelisk 3X. No i niestety nie ma tutaj naszego Obeliska 100, bo prawdopodobnie powstał on nieco później niż ta broszura. Nasz wzmacniacz prezentuje się nader skromnie. Na przedniej płycie mamy zaledwie kilka przycisków, małą gałeczkę oraz pokrętło głośności. Sam wzmacniacz także nie jest zbyt duży, ani zbyt głęboki oraz nawet nie jest zbyt ciężki. Trudno powiedzieć, z którego roku pochodzi produkcja tego wzmacniacza. Mogę tylko podejrzewać, że był to koniec lat 90., czyli przełom wieków. Przyjrzyjmy się zatem bliżej i zobaczmy, jakie nasz wzmacniacz ma wyposażenie. Widać, że na ściance przedniej naszego wzmacniacza dominuje czerń, trudno coś dostrzec, nie wiem, czy coś widać w kamerze. No w każdym razie z lewej strony mamy przycisk power, zwykły taki mechaniczny. Dalej mamy gniazdo słuchawkowe, włącznik drugiej pary zacisków, a właściwie gniazd głośnikowych. Dalej mamy dwa przyciski oznaczone jako listen oraz record, czyli do przełączania źródeł do słuchania i do nagrywania. Małą gałkę balansu i dużą gałkę głośności. Widać, że napisy power i nazwa wzmacniacza są już nieco starte.
Z tyłu mamy rząd gniazd cinch wraz z zaciskiem uziemienia dla wejścia fono, bo mamy tutaj takie. Dalej mamy wejście CD, tuner, aux, dwie pętle magnetofonowe. No i mamy te zaciski głośnikowe, które właściwie nie są zaciskami, a gniazdami głośnikowymi. Są to takie zwykłe banany. I powiem wam, że kiedy mamy normalne banany, takie zwykłe, jak używamy do zacisków, no to one tu zupełnie nieźle wchodzą. Mówiąc krótko, pozornie wydaje się, że to jest niewygodne, ale moim zdaniem, jeśli mamy na końcach kabli głośnikowych banany, no to to jest zupełnie wygodne. No i mamy jeszcze gniazdo zasilania wraz z bezpiecznikiem. Widać tutaj, że napis mówi nam wyraźnie, że jest to produkt brytyjski by ION Systems Ltd. Zajrzyjmy sobie do środka naszego obeliska. Widać, że ten cały środek jest podzielony na dwie części radiatorem dosyć sporych rozmiarów. Z lewej strony mamy średniej wielkości transformator toroidalny, a z prawej strony mamy płytkę drukowaną, jedną, na której znajduje się cały układ wzmacniacza, czyli końcówka mocy, układy sterujące, zasilacz z kondensatorami elektrolitycznymi oraz układy wybierania wejść, bo tutaj mamy układy elektroniczne, nie mamy takiego zwykłego przełącznika mechanicznego. I tutaj z prawej strony widzimy, to jest chyba preamp gramofonowy, tak elegancko zrobiony w takich dwóch liniach. No muszę przyznać, że wnętrze tego wzmacniacza jest dosyć elegancko wykonane, jak na produkt mało seryjny, bo prawdopodobnie ten wzmacniacz był wyprodukowany w niewielkiej serii. Nie jest to wzmacniacz bardzo popularny. No i trzeba przyznać, że na taką małą wytwórnię jak ION Systems jest to zrobione zupełnie nieźle. Kiedy wzmacniacz ten trafił do mnie, to jeszcze działał. To znaczy można było na nim słuchać muzyki. Było kilka takich drobnych niedociągnięć, ale działał. No a teraz już przestał. Pewnego dnia coś strzeliło w środku. Obydwa bezpieczniki są spalone w gałęziach zasilania. No i wzmacniacz już zupełnie jest martwy. Zanim jeszcze się to stało, to zauważyłem, że podczas przełączania wejść następują takie dziwne trzaski, również podczas włączania i wyłączania. Oprócz tego wzmacniacz działał dobrze, no i tak naprawdę nie wiem, co może być, przynajmniej na razie nie wiem, co może być tego przyczyną. Niestety będziemy pracować bez schematu ideowego, bez instrukcji serwisowej, ponieważ do tego modelu Iona nie udało mi się znaleźć żadnego schematu, żadnej instrukcji serwisowej, żadnych porad, także będziemy się musieli opierać tylko na własnych umiejętnościach i praktyce. No i wykorzystać zasadę reverse engineering, czyli domyślać się, jak skonstruowany jest układowo ten wzmacniacz. No, znalazłem tylko kilka opinii na jego temat na forach. Z tym wstrzymamy się na koniec odcinka. Oczywiście ja również postaram się przekazać swoją opinię na jego temat, oczywiście jeśli uda nam się go naprawić. A na razie bierzemy się za diagnozę, czyli wykrycie usterki i zdiagnozowanie, co jest z tym wzmacniaczem nie tak.
Jako że nie mamy schematu ani instrukcji serwisowej, to musimy ustalić na razie, z czym mamy do czynienia, jak zbudowany jest nasz wzmacniacz, od czego zacząć poszukiwanie usterek. Zacznijmy od końcówki mocy. I tutaj ciekawostka, od razu rzucają się w oczy cztery potencjometry do ustawiania biasu. Wygląda to tak, jakby tutaj były cztery kanały. No i rzeczywiście również po tranzystorach mamy tutaj pary tranzystorów BDT 64 i 65. Są to Darlingtony. Widzimy, że tych par mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, plus dodatkowe cztery tranzystory TIP 41, które są prawdopodobnie tranzystorami jako czujniki prądu spoczynkowego. Zatem rzeczywiście mamy tutaj cztery osobne końcówki mocy. Te końcówki są dosyć nietypowe, bo po pierwsze mamy tutaj Darlingtony, a po drugie widać, że w ogóle tutaj nie ma rezystorów emiterowych, takie jak zwykle występują w końcówkach mocy, no przynajmniej o takiej mocy jak tutaj, tu mamy 2 razy 60 watów. No i dlaczego mamy tutaj cztery osobne końcówki mocy? Otóż dlatego, że każdy kanał pracuje tutaj w mostku, a mostek oznacza, że muszą być dwie końcówki mocy, które pracują na jedno obciążenie, czyli na jeden głośnik. Dlatego tutaj mamy cztery końcówki mocy i cztery osobne regulacje biasu. Takie rozwiązania, czyli w ogóle mostkowe wzmacniacze, są rzadko spotykane w sprzęcie powszechnego użytku. Częściej można je spotkać w sprzęcie profesjonalnym, w profesjonalnych końcówkach mocy, również w instalacjach samochodowych stosuje się bardzo często wzmacniacze mostkowe. No i tutaj również zastosowano, jak widzimy, dwa kanały pracujące w mostkach. Zatrzymajmy się tutaj na chwilę, aby wyjaśnić, jak pracuje właściwie wzmacniacz zmostkowany. Zmostkowany, czyli w tak zwanym trybie BTL, po angielsku Bridged Tie Load. Normalnie wzmacniacz stereofoniczny ma wyjście na głośniki, które są podłączone pomiędzy wyjścia gorące wzmacniacza a masę. Ten gorący zacisk jest zazwyczaj zaznaczony na czerwono, a masa oczywiście na czarno. Czyli wyjścia kanałów lewego i prawego są podawane na kolumny względem masy, tak możemy powiedzieć. Natomiast wzmacniacz zmostkowany to w zasadzie dwa wzmacniacze pracujące na jedno obciążenie, czyli na jedną kolumnę głośnikową. Czyli tym razem głośnik podłączamy pod oba gorące zaciski obu wzmacniaczy. Zauważmy, że tym razem żaden z zacisków głośnikowych w trybie zmostkowanym, żaden z zacisków głośnikowych nie jest podłączony do masy. I aby taki mostek działał, dodatkowo jedno z wejść wzmacniacza musimy odwrócić w nim fazę, czyli przepuścić przez układ, który odwraca fazę. Czyli wtedy na wyjściach mostka, czyli na wyjściu tych obu wzmacniaczy, pojawi się sygnał, który moglibyśmy nazwać czy porównać do sygnału symetrycznego. Oczywiście, aby uzyskać Wzmacniacz stereo pracujący w mostku, no to musimy mieć więcej kanałów niż dwa, a dokładnie cztery, no bo na każdy mostek potrzebujemy dwóch wzmacniaczy osobnych po prostu. I właśnie tak mamy w naszym obelisku, co już Wam pokazywałem. No dobrze, ale właściwie co nam to daje? Po co rozbudowywać układ i dodawać kolejne kanały? Otóż wzmacniacz mostkowy ma pewne zalety. Wyobraźmy sobie, że mamy wzmacniacz o mocy wyjściowej 2x20, stereofoniczny wzmacniacz o mocy wyjściowej 2x20 W, który oddaje tą moc na obciążeniu 8-ohmowym. Kiedy podłączymy do niego kolumny 4-ohmowe, to moc każdego kanału wzrośnie teoretycznie dwukrotnie, w praktyce nieco mniej. Oczywiście jeśli wzmacniacz jest przystosowany do obciążenia 4-ohmowego. Ograniczeniem mocowym, że tak powiem, każdego wzmacniacza jest jego zasilacz, a właściwie jego napięcie zasilania, którego raczej nie możemy zmieniać. A gdybyśmy tak zastosowali mostek, czyli połączyli oba kanały naszego wzmacniacza w ten sposób, teraz wzmacniacz będzie produkował dwukrotnie większe napięcie na wyjściu, tutaj na zaciskach głośnikowych, przy tej samej wydajności prądowej co przedtem. Zatem na obciążeniu 8-ohmowym otrzymamy czterokrotnie większą moc niż poprzednie 20 W, czyli teoretycznie 80 W, jeśli oczywiście nasz zasilacz na to pozwoli. Oczywiście nie ma nic za darmo, bo teraz wykorzystujemy oba kanały naszego wzmacniacza, stereofonicznego wzmacniacza, czyli w takiej konfiguracji mamy wzmacniacz monofoniczny, ale o mocy aż 80 W i co ciekawe na obciążeniu 8-ohmowym. Czyli zwróćcie uwagę, że tą moc 80 W uzyskaliśmy na obciążeniu 8-ohmowym i tym samym napięciu zasilania, które było przedtem, kiedy wzmacniacz miał 2 razy 20 W na 8 ohmach. To zwiększenie mocy oczywiście nie zmienia nam, nie usuwa nam ograniczeń związanych ze samym wzmacniaczem, czyli ograniczeń termicznych, przedpięciowych, prądowych i tak dalej. Zatem tutaj się nic nie zmienia, no jeśli przeciążymy wzmacniacz, no to i tak się wyłączy. Zatem wzmacniacz mostkowy, podsumowując, wzmacniacz mostkowy nie musi być zasilany wysokim napięciem, nie musi też być obciążany niską impedancją, aby otrzymać sporą moc i po prostu lepiej on wykorzystuje rezerwy prądowe zasilacza, jeśli on takowe posiada. I właśnie w naszym Ionie zastosowano takie rozwiązanie. Zasilacz dostarcza dosyć niskich napięć zasilania i mamy 4 kanały wzmacniacza, czyli po prostu dwa wzmacniacze mostkowe. Zwróćcie uwagę, że żaden zacisk głośnikowy znowu nie jest podłączony do masy, zatem na przykład w czasie pomiarów wzmacniacza mostkowego trzeba o tym pamiętać, żeby nie zewrzeć jednego z jego zacisków do masy, na przykład oscyloskopem, bo uszkodzimy sobie wzmacniacz. W takim przypadku oczywiście możemy użyć Takiego oto oscyloskopu, który no, do masy w ogóle do uziemienia nie jest podłączony, więc możemy bezpiecznie podłączać sobie sondę do jego zacisków. Wzmacniacze mostkowe są bardzo często stosowane w car audio, czyli w instalacjach samochodowych, gdzie bez przetwornic, bez takich specjalnych przetwornic mamy dostępne zaledwie kilkanaście voltów zasilania z akumulatora i bez wzmacniaczy typu BTL, czyli mostkowych, trudno byłoby osiągnąć większą moc niż kilka watów na kanał. Jeśli chodzi o zasilacz, to na pewno mamy tutaj dosyć tradycyjne rozwiązania, czyli 2 razy po 30 parę voltów dla zasilania końcówek mocy oraz dodatkowo mamy 2 razy 8 voltów, plus minus 8 voltów i plus minus 15 voltów, a wskazują na to wartości napięć stabilizatorów, które tutaj mamy, czyli 78, 79, 08, 78, 79, 15. No i preamp gramofonowy, tutaj on jest tak ładnie ułożony na płytce drukowanej w postaci dwóch takich linii. Tu mamy jeden kanał, tu mamy drugi kanał. No i widać, że cały preamp gramofonowy jest wykonany na elementach dyskretnych, na tranzystorach, kondensatorach i tak dalej. I co ciekawe, możemy go odłączyć, to znaczy możemy, jeśli nie potrzebujemy wejścia gramofonowego, to po przełożeniu tych zworek tutaj otrzymujemy kolejne wejście liniowe, czyli kiedy przełożymy te zworki, to wejście fono staje się wejściem takim samym jak wejście AUX czy CD. No jest to dosyć wygodne rozwiązanie, rzadko spotykane we wzmacniaczach. Jeśli chodzi o inne elementy tutaj, to widzimy, że sporo mamy tutaj układów cyfrowych CMOS, to są te układy. Są to układy m.in. 4051 CMOSy, są to analogowe multiplexery. Mamy układ scalony 4066, jest to również klucz analogowy. No i układy pomocnicze. I te wszystkie układy scalone służą do przełączania wejść wzmacniacza, ponieważ nie mamy tutaj ani przekaźników, ani mechanicznego przełącznika wejść. Tą rolę pełnią właśnie te wszystkie układy scalone, które są elektronicznymi przełącznikami wejść i wyjść również wzmacniacza, ponieważ no tutaj mamy pętle magnetofonowe. No i oczywiście najważniejsze, czyli diagnoza uszkodzenia. Ja już tutaj zrobiłem mały research i znalazłem uszkodzony tranzystor, nawet go już wylutowałem dla sprawdzenia. Ten tranzystor, ten Darlington jest zupełnie przebity we wszystkie strony. No i niestety będziemy musieli również wymienić ten tranzystor komplementarny, czyli 65 chyba. Tutaj mamy 64, więc 65. No i być może również te dwa tranzystory, ponieważ ten kanał cały pracuje w brydżu, w mostku, no to musimy wymienić tą parę i tą parę na nową, dobraną również w miarę, żeby te cztery tranzystory były w miarę, miały równe parametry, no żeby nam wzmacniacz mostkowy nie zniekształcał. No i też trzeba sprawdzić tutaj elementy sterujące, tranzystory sterujące, no i ustawić na koniec prąd spoczynkowy. Nie wiem jak, ponieważ no nie ma tych dużych emiterowych rezystorów, więc nawet nie wiem, gdzie się zapiąć z miliwoltomierzem, żeby zmierzyć prąd spoczynkowy. Spróbuję to jakoś, no w każdym razie coś trzeba wymyślić. A żeby się w ogóle dostać do lutów, no bo oczywiście jeszcze będziemy wymieniać elektrolity prawdopodobnie, na pewno te dwa i być może jeszcze te małe, zobaczymy. No, tu są Rubikony, więc mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. No to trzeba będzie wyjąć całą płytę główną, ponieważ no nie ma dostępu od spodu tutaj. Będziemy musieli wyjąć całą płytę główną. No i przystępujemy do naprawy. Jak widzicie, udało mi się już dostać do spodu naszej płyty głównej, czyli wymontowałem ją w całości. No i przy okazji kilka słów o jakości elementów, jakości w ogóle całego wzmacniacza. Otóż jestem trochę zaskoczony wysoką jakością elementów tutaj zastosowanych. Jak widzicie, większość kondensatorów elektrolitycznych, właściwie wszystkie oprócz tych dwóch, to są Rubikony. Jak widzicie, potencjometr głośności to jest Alps, czyli też dosyć wysoka półka. No i pozostałe elementy też wyglądają zupełnie nieźle, jeśli chodzi o jakość, także jakość elementów jest bardzo wysoka, elementów elektronicznych. Również płyta czołowa nie jest to żaden plastik, tylko jest to po prostu metal i to bardzo gruby. Tu widzicie, jakie tu są grube te ścianki przedniej płyty. Nawet gałki, te dwie, ta duża i ta od balansu, są metalowe. To są ciężkie takie elementy metalowe. No i w ogóle cały wzmacniacz jest dosyć dobrze zrobiony. Jedyną słabą stroną moim zdaniem są wkręty. Zarówno ten radiator tutaj, jak widzicie, się rusza, ponieważ on jest chwycony od spodu wkrętami, takimi wkrętami, na które nawet nie ma jakichś otworów, tylko są takie szczeliny i tam są wkręcone blachowkręty. Nie jest to zbyt dobre rozwiązanie i to się wszystko rusza. Również te blaszki, które tutaj kryją tranzystory, też są na takich w ten sposób mocowane, więc po dwukrotnym wykręceniu to się już trochę obrabia, także po dwukrotnym na przykład wykręceniu te otwory się już obrabiają i później to się dosyć słabo trzyma, więc szkoda, że tu nie zrobiono jakichś gwintów. To jest chyba jedyna słaba strona tego wzmacniacza, a poza tym jest zupełnie nieźle. Co będziemy robić? Oczywiście wymienimy tranzystory, te dwie pary od tego uszkodzonego kanału. Wymienimy te dwa kondensatory. No, Rubikonów tych pozostałych chyba nie będę wymieniał, bo na 99% sądzę, że one są w dobrej formie. No i wymienimy sobie te tranzystory, elektrolity, posprawdzamy jeszcze pod spodem, czy nie ma jakichś zimnych lutów. Wyczyścimy płytkę, złożymy wzmacniacz i zobaczymy, czy będzie działał.
Wzmacniacz już, jak widzicie, częściowo zmontowany. Wymieniłem obie pary tranzystorów mocy. Skręciłem już. No niestety nie wymieniłem tych dwóch kondensatorów, o których mówiłem, bo po pierwsze, no nie mam takich po prostu wartości, znaczy mam, ale takie jakieś chińskie dziwne kondensatory. Muszę zakupić dwa jakieś Nichicony albo jakieś dobre kondensatory i dopiero wymienię. Poza tym one mają zupełnie dobre parametry nadal, czyli pojemność ESR w porządku. Zatem planuję je wymienić później. Na razie spróbujmy sobie uruchomić nasz wzmacniacz. Oczywiście tutaj mam podpiętą żarówkę, poprzez żarówkę. Mam podłączony również oscyloskop i jeden głośnik tam dalej, ten czarny, <clears throat> żeby nie spalić sobie podstawowych kolumn przypadkowo. Pamiętajmy, że ten wzmacniacz nie ma przekaźnika odłączającego kolumny, także no tutaj przy uszkodzeniu tranzystorów mocy no, napięcie stałe na pewno się pojawiłoby na wyjściach głośnikowych. Zatem włączamy. No, nic złego się nie stało. Żarówka nawet nie mignęła, więc nie jest źle. Spróbujmy sobie coś puścić. Trzeba wybrać wyjście za każdym razem niestety. No coś słychać. Tutaj mam podłączony oscyloskop, żeby obserwować na bieżąco, co się dzieje w danej chwili. Widać, że wszystko jest w porządku. Kiedy ściszymy, no to nie ma żadnych oscylacji. No, wygląda na to, że wszystko się udało. Wzmacniacz działa. Nie do końca tak, jakbym się tego spodziewał. To znaczy, o tym opowiem Wam później, ale to już tego się chyba nie da zrobić, bo taka jest natura tego wzmacniacza. O tym opowiem Wam w osobnym fragmencie. A na razie oczywiście kilka słów o brzmieniu wzmacniacza, bo już zdążyłem go sobie trochę posłuchać, nawet przed naprawą. Zatem mam już pewien pogląd na tą sprawę. Kilka słów o brzmieniu Obeliska 100. Tak jak już wspominałem, miałem okazję trochę go posłuchać, nawet przed awarią, i muszę powiedzieć, że jego brzmienie jest naprawdę bardzo dobre. Jest ono nieco podobne na przykład do brzmienia NADA 3240 PE, ale nie ma tutaj tego rozmycia niskich tonów, jakie tam czasem się odczuwało. Brzmienie naszego Obeliska jest ciepłe, nasycone i zarazem dynamiczne. Słyszałem też opinię, że Obelisk 100 brzmi jak lampa, ale moim zdaniem jest to spora przesada. Chociaż również odczuwa się tutaj pewne charakterystyczne nieczystości, prawdopodobnie parzyste, harmoniczne, no podobnie jak na przykład w Nadzie 3020. Dotyczy to zwłaszcza wysokich tonów. Te wysokie tony są takie trochę podobne właśnie jak w 3020. Podsumowując, Obelisk 100 jest jednym z najlepiej brzmiących wzmacniaczy tranzystorowych w swojej klasie cenowej, jaki do tej pory słyszałem, i pod tym względem na pewno mogę go polecić.
Natomiast pod innymi względami nie jest już tak optymistycznie. Spróbujmy zatem ocenić ten wzmacniacz na koniec odcinka. Jeśli chodzi o jakość użytych elementów elektronicznych, to tutaj naprawdę jest nieźle. Mamy Rubikony, potencjometr Alpsa, mamy dobrą jakość płytki drukowanej, dobre luty i tak dalej. Mechanicznie też jest nieźle, brak tanich plastików, dosyć solidna metalowa konstrukcja, metalowe gałki. Jedynie doczepiłbym się do mocowań na wkręty, które są tutaj powszechne w tym wzmacniaczu. No, można było użyć połączeń gwintowanych, na pewno byłoby to bardziej trwałe. Układowo wzmacniacz jest na pewno ciekawy, choć trudno to ocenić, bo nie mamy schematów. Niestety tym razem nie było opisu schematów, parametrów, ale może to dla niektórych nawet lepiej. Jest też kilka wad. Pierwszą z nich jest brak przekaźnika na wyjściach głośnikowych. No, przydałby się on w czasie włączania i wyłączania wzmacniacza, kiedy to pojawiają się stuki i nie jest to wynikiem uszkodzenia, bo sprawdzałem, to są to po prostu stany nieustalone, tak jak w większości wzmacniaczy i występują one w obu kanałach. I tutaj właśnie przydałby się taki przekaźnik, który opóźniałby dołączenie głośników, eliminując niepokojące stuki. Przekaźnik również przy okazji zabezpieczałby kolumny przed spaleniem w razie poważnej awarii wzmacniacza, końcówek mocy. Wiem, że są bezpieczniki, ale mogą one nie zdążyć się przepalić, zanim cewka głośnika niskotonowego spłonie. Kolejną wadą jest to, że wzmacniacz nie pamięta, kiedy się go wyłączy na dłuższy czas, to nie pamięta on, jakie wyjście zostało poprzednio wybrane, czyli za każdym razem musimy przełączać generalnie źródła ręcznie. A największą zaletą Obeliska, no oczywiście jest dobre brzmienie, no a przecież właśnie to jest jego głównym zadaniem. No i z tego powodu byłbym skłonny wybaczyć wszystkie te wady. Byłbym, gdybym był jego właścicielem. A za ile można go kupić na rynku wtórnym? Rzadko można spotkać ten model. Jeśli już się pojawia, to jego cena oscyluje w granicach 1500 zł, czyli dosyć sporo, ale uważam, że jeśli ktoś szuka wzmacniacza dobrze brzmiącego i jest w stanie znieść te opisane przeze mnie wady, no to myślę, że warto. W końcu o to chodzi, żeby wzmacniacz dobrze brzmiał i cieszył nasze uszy. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję Krzysztofowi za udostępnienie sprzętu. Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.